Kolejny odcinek za nami. Carnival Row. Pierwsza część znowu z naszą kochaną komuną i pięknym światem kolorowym. No tutaj nasi scenarzyści poszli w kierunku, że nasza kochana para postanawia uciec z tego cudownego świata. Jeżeli pójdą tą drogą, to niech se idą. Trochę przynudnawa jest ta część serialu niestety. Takie przysposabianie do wspólnego, szczęśliwego życia. Ja bym wolał zobaczyć, jak to tam faktycznie wygląda, jakie tam są niesnaski, tego typu rzeczy. A druga rzecz w tym, że no, wieje strasznie komuną, zaciąga niemiłosiernie i strasznie spłycona jest ta sytuacja w tym nowym państwie. Druga połowa naszego odcinka to retrospekcja i wojna, w której uczestniczył Philo, oraz przedstawienie potwora, którego widział wcześniej. Jest to istota zwana Sparas, która potrafi zmieniać się w człowieka. No i tutaj w tym serialu dwie rzeczy mnie bolą, bo tam, że niewolnictwo i te sprawy, no to można jeszcze zrozumieć, w jakim kierunku szli, ale przemiana Sparasa oraz Maroka to jest dla mnie tutaj kompletny bezsens. Wolałbym, żeby te istoty były pokazane tak jak reszta małoludów. No ale poszli w tym kierunku, to niech idą. I mamy tutaj sytuację, gdy nasz główny bohater dostaje rozkaz spalenia, wypalenia całej doliny, ostatniego miejsca zamieszkania przez Sparasy. No i je przez te działania wypalają żywcem. Okazuje się, że ten Sparas wiedział, wyczuwał małoludów, dlatego pozostawił naszego Philo przy życiu przy pierwszym spotkaniu. Chłopak nie zgadzał się z rozkazami, ale je wykonał. No i do teraz go to dręczy i no zwariował chłopak nam tutaj trochę. Odbija mu. Na szczęście ma szansę wyjść z więzienia, by pomóc w złapaniu bestii. No a jeżeli chodzi o państwo, no to tutaj tworzy się nowy rząd.
który ma to wszystko uporządkować. Sojusznicy też stwierdzili, że, czyli pakt, że mają wojnę domową u siebie i woleliby, żeby ich jedyny sojusznik, który tutaj jest, nie miał drugiej wojny domowej u siebie. No, pragmatycznie do tego podchodzą. No, a nasza ukochana Pixa chyba przechodzi małą przemianę wewnętrzną i postanawia wszystko to rzucić w cholerę w końcu i zniknąć. No, odcinek bardzo fajny, bardzo fajnie przedstawiony, chociaż jak dla mnie to tego typu potwór tutaj nie powinien mieć w ogóle miejsca. Powinno to być trochę inaczej rozwiązane. No tyle na dzisiaj. Dzięki i do następnego. Hej.